Jackie Ornasty, zapamiętacie mnie. Jestem jak opóźniony w rozwoju ADHD-owiec. Czy ktoś potrafi wyobrazić to sobie? Wyobraź sobie tragedię większą od mojej. Schizofrenia ogarnęła moją głowę. Wszyscy to widzą, a ja dostrzec nie mogę. Teraz pełnia szczęścia, a za chwilę płaczę jak beksa. Wiem, że to tylko przejściowy stan. Od uczucia do uczucia, od zajęcia do zajęcia. Nie mogę przestać. Moc odczuwania jest coraz większa. Im rosnę większa, tym częściej czuję się jak calineczka. Wydawać by się mogło, że myślę tylko o własnych sprawach, ale to, co we mnie zachodzi, chcę wszystkim, naprawdę wszystkim opowiadać. Nie bacząc na wrogość, w tym wszystkim jestem sobą, tak mocna jak umiem. Tym, co o mnie mówią, się nie przejmuję. Pewnego dnia mnie wykończycie, ale wystarczy, że o mnie nie zapomniecie. Zapamiętacie mnie, robię to, co robię, robię to, co inni robią. Przy tym zawsze jestem sobą. Dzięki.